Wyznajemy.pl. Nazywam się Milena. Mam 21 lat. Tak przynajmniej mam napisane w dowodzie i tak nazwali mnie rodzice, bo w rzeczywistości nikt tak do mnie nie mówi. Mówią do mnie Michał i to nie jest wcale mój pseudonim. To coś, co wszystkim wmówiłam i to na tyle skutecznie, że do tej pory nikt się nie zorientował. Jestem lesbijką, wiem o tym praktycznie od zawsze. Kiedy dziewczynki marzyły w przedszkolu o swoich księciach z bajki, ja już wtedy wiedziałam, że będę czekać raczej na swoją księżniczkę. Mieszkałam w małej wiosce, a termin lesbijka był tabu. Jakby ktoś to powiedział na głos, to równie dobrze mógł powiedzieć, że jest prostytutką albo ma HIV-a. Właśnie dlatego wiedziałam, że nigdy nie będę mogła swobodnie obnosić się ze swoją orientacją. Moja mama zmarła, kiedy miałam 16 lat. Ojca nie widziałam nigdy na oczy. Zostałam na wsi z ciocią, która też dość szybko przestała się mną zajmować, więc byłam w zasadzie zdana sama na siebie. I postanowiłam udawać, że jestem facetem. Bandażuję sobie cycki, ubieram się w stylu hip-hopowym, luźne t-shirty, czapka. Jestem ostrzyżona na krótko i nie znając mnie naprawdę moglibyście pomyśleć, że jestem młodym chłopakiem. Występuję więc jako 19-letni Michał, chociaż jestem 2 lata starszą dziewczyną. Kilkoro moich znajomych wie o mojej prawdziwej tożsamości, ale siedzą cicho i zabierają mnie na różne wyjścia i imprezy do miasta. Dzięki temu mogę wyrywać lożki, obracać je całą noc i całować się z nimi swobodnie. Nie, nie mają pojęcia, że całują dziewczynę. Żadna do tej pory się jeszcze nie zorientowała. Wiem, że to jest chore, ale na tej wiosce to moja jedyna metoda na to, żeby mieć jakiekolwiek życie erotyczne. Co prawda nie mogę dopuścić do seksu, bo w spodniach mam dokładnie to, co każda inna dziewczyna. No ale na razie mi to wystarcza. Pytanie, na jak długo?
Wyznajemy.pl.